Szanowni Państwo, Stowarzyszenie Scena Moliera i Fundacja ITAN, Integracyjny Teatr Aktora Niewidomego, działają już od piętnastu lat. Aktywizujemy społecznie, integracyjnie i artystycznie zarówno aktorów niewidomych, seniorów, jak i młodzież. Dzięki grantom, które pozyskujemy, produkujemy spektakle o charakterze multimedialnym, gdzie sekwencje filmowe przeplatają się z teatrem żywym. I właśnie nastał czas na produkcję filmu fabularnego. Film pod tytułem Marzenie, film o pasji, o drodze i o poszukiwaniu własnego domu. Właśnie dla nich, dla aktorów niewidomych. Szanowni Państwo, z racji tego, że realizacja i inwestycja w produkcję filmową, filmu fabularnego jest dosyć drogą rzeczą, dlatego wszystkich Państwa gorąco prosimy w imieniu Fundacji Integracyjnego Teatru Aktora Niewidomego o każde wsparcie finansowe. Za kamerą Jacek Knop. Scenariusz i reżyseria Artur Dziurman, czyli ja. Serdecznie Państwu z góry dziękuję za wsparcie i gorąco pozdrawiam. Artur Dziurman.